Cześć, witam wszystkich. Zapraszam na kolejny unboxing. Tym razem, jak widzicie, jest to The Division 2, Tom Clancy. Właśnie dzisiaj jest premiera, dopiero co wróciłem ze sklepu. Także jest to edycja Washington DC. Są ogólnie trzy edycje, standardowa, jeszcze była taka edycja Gold, która była 3 dni wcześniej, można było ją zakupić. No i edycja kolekcjonerska Dark Zone. To jest edycja taka, można powiedzieć, pośrednia, czyli Washington DC, tak. No i co? Na początek do zamówień preorderowych było, no tutaj kotek się kręci, było coś takiego, takie pudełeczko, tak naprawdę nie było wiadomo, o co chodzi, dopiero to dzisiaj dostałem również z grom, a tu się okazuje, że tu była w środku kod na betę, tak, i no to troszkę, już można powiedzieć, za późno, no ale to jest po prostu gratisowy bonus do preorderów. No i oprócz tego kodu był taki bryloczek, gwiazdka, no coś pewnie z gry, jakiś tam symbol którejś z frakcji, czy coś takiego, by trzeba było się dokładnie temu przyjrzeć. Tu są jakieś chyba postacie, tak, dwójka, czyli The Division 2, no i pudełko, tak, bryloczek do kluczy, całkiem spoko, taka gwiazdka. No mówię, to jest całkowicie darmowa rzecz, także całkiem ok, plus ten kod, no ale to powinno być dużo wcześniej. No a co do samej edycji, tak wygląda pudełko. Zdejmiemy sobie może najpierw folię. Także to jest troszeczkę takie grubsze, tutaj front. Troszeczkę grubiej wygląda to niż standardowe wydanie. Gra od 18 lat, oczywiście wsparcie PlayStation 4 Pro. Historia to zapamięta, tak, slogan jakiś reklamowy. No i tutaj przedstawienie kontentu. No ta edycja kosztuje tutaj w Wielkiej Brytanii 57 funtów. Edycja standardowa kosztuje funtów 50, także tak, wydaje mi się, że za te 7 funtów dodatkowo myślę, że warto, bo otrzymujemy ten bryloczek, tak, który tutaj był już wcześniej. No i tutaj co? Standardowo zaczniemy od samej gry. Tak się prezentuje okładka. Oczywiście akcja gry osadzona w Waszyngtonie, w stolicy. Tutaj napis wymagane połączenie online, tak.
No bo jest to taki loot shooter, MMO, coś takiego. Tutaj patrzę, co tu jest. W środku mamy jakieś kody. Tak, i to tak to wygląda. Jeżeli chodzi o pudełko, czyli standardowo płyta Blu-ray. Tutaj przedstawione są takie figurki do sprzedania osobno. Agenta Brian Johnson, tak. I tutaj jest jeszcze jakaś książka wyszła też. No i tutaj standardowo co, ulotka, tak. Logo z tyłu gry. No i tutaj taka reklama, przedstawienie, co będzie, bo jest zapowiedziany rok wsparcia. Dużo rzeczy ma być darmowych, ale też jest sprzedawany taki, można powiedzieć, Season Pass. Teraz w promocyjnej cenie był chyba za 15 funtów, jeżeli ktoś by się zdecydował teraz to kupić. Później będzie to chyba 20 funtów, także... No ale dużo rzeczy ma być darmowych, niektóre rzeczy mają być płatne. No ogólnie pierwszy rok wsparcia, gra ma mieć długie życie ogólnie, także no zobaczymy, jak to będzie. Dobra, te ulotki to tam reklamy, tak. No i tutaj następną rzeczą, która jest w tym pudełku, w tej edycji, jest to taki mini artbook The Art of the Division 2, Book of Lithographies, tak, czyli litografię. No szkoda, że to nie jest sztywna okładka. Niestety tylko taka, można powiedzieć. No ale jak widzimy, papier bardzo dobrej jakości, zdjęcia, tak, screeny, koncept arty, kilkanaście stron, postacie, tak. No wiadomo, standard, tak, tutaj raczej takie arty, postprodukcja, kredyty. No tak naprawdę kilkanaście stron, nie jest numerowane. Taka, można powiedzieć, mini artbook. Całkiem ok, no ale szkoda, że nie jest to sztywna okładka, tak? No i tutaj sam box. No i do tego jeszcze mapa miasta. Tak, tutaj widzimy Waszyngtona, Washington DC, oczywiście reklamy różnych sklepów i tak dalej. No bo wiadomo, niby są to, w grze jest przedstawione jako lato, ale jeszcze widać tam takie klimaty świąteczne. No i tutaj po tej stronie mamy plakat. Jak widzimy, nawet się tutaj logo gry, agenci, tak, całkiem sporych rozmiarów, a po drugiej stronie mapa. Tutaj mamy legendę, opisane miejsca, tak fajnie to jest zrobione, jakby to ktoś naprawdę flamastrem rysował. No i tutaj taka, powiedzmy, uproszczona mapa, trochę reklam z boku, zaznaczone co ważniejsze miejsca. No pewnie można sobie, o, widzimy tutaj wierzch, tak. Można będzie sobie na to zerkać.
No ale to jest taki po prostu plakat, z drugiej strony mapa. No to w tych edycjach od Ubisoftu to jest raczej standard, czy to Assassin's Creed, czy Watch Dogs. Także te serie zawsze, czy to Far Cry, zawsze tam jakieś mapy się znajdowały. Także no teraz się nie chcę złożyć tak jak to było oryginalnie. Dobra, później pokombinujemy. Także na razie złożymy sobie tak. Czyli jak widzicie, podsumowując, gra, bryloczek, tak, no ale tutaj było do preorderowców, mini artbook i mapa, tak. No i oczywiście jeszcze kod DLC na bronie, na ubrania, taki po prostu cały zestaw, na jakieś tam emotki. Także no mi się wydaje, że całkiem ok. No zobaczymy, jak gra się prezentuje. Już graliśmy w betę, było całkiem ok, było trochę błędów. Myślę, że w podstawowej wersji będzie to poprawione. Także zaczynamy grać, instalujemy. Podobno duży patch trzeba ściągnąć, także bierzemy się za instalowanie. Pierwsza część oczywiście była bardzo udaną grą, nie zawiodła. No i oczywiście w którymś z kolejnych odcinków Padloga, jak już pogramy, czy tam skończymy główny wątek fabularny w The Division 2, to sobie o tej grze porozmawiamy, omówimy ją. Podobno jest dwa razy dłuższa niż jedynka, około 40 godzin na samą fabułę, także zobaczymy, czy to naprawdę, czy to się sprawdzi. No, aż się nie chcę trochę wierzyć, że tak długo, ale zobaczymy. Jedynka tej fabuły miała tam około 15-20 godzin, tutaj podobno jest tych godzin 40, także zobaczymy, jak to będzie. Także do zobaczenia, do usłyszenia i zapraszam na nasz kanał na YouTubie Padlog Podcast, jak również na bloga padlogpodcast.wordpress.com. Na razie, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.